Śpij i zamknij oczy, śnij, pomóż się. No i wiwa, śpij i zamknij oczy, śnij, śnij. A ja, a ja będę twym, twą radością, będę gwiazdą, będę zawsze. Znacie ten utwór? No to teraz mamy! Falujemy, falujemy. Troszkę szybciej możemy. Śpij i zamknij oczy, śnij, śnij. Głośniej. Śpij i zamknij oczy, śnij, śnij. A ja, a ja będę twym aniołem, twą radością, smutkiem, żalem. Będę gwiazdą na twym niebie, będę zawsze obok ciebie.
I viva głośno!
A ja będę twym aniołem, twą radością, smutkiem, żalem. Będę gwiazdą na twym niebie, będę zawsze obok ciebie.
Jeszcze raz!
Falujemy, falujemy, wiwa, gdzie jesteście? Rączki w górę, balkony. To piękna jest rzecz, ona jest. No i właśnie o to chodzi, ale jak wszyscy bez wyjątku podniosą te ręce w górę, to naprawdę będzie zajebiście. A my oczywiście cały czas was nagrywamy, bo chcemy wrzucić e, jakiś fajny film e, z całej tej imprezy do nas na fanpage'a, żeby pokazać, jak się bawi Viva Wapno. Uwaga, jesteście gotowi, kochani? To podnieście ręce w górę. W górę, w górę, balkony też. Rozkręcamy się. Falujemy, falujemy z całych sił, Viva! Ona jest taka cudowna, niewinna i słodka, gdy ciebie też spotka, to wtedy już wiesz, ona jest taka cudowna, rozpala i wciąga, jak wiara niezłomna, to piękna jest rzecz, ona jest taka cudowna, niewinna i słodka, gdy ciebie też spotka, to wtedy już wiesz, ona jest taka cudowna, rozpala i wciąga, jak wiara niezłomna, to piękna jest rzecz, ona jest taka cudowna.